Witam Was na kolejnym materiale, witam Was ponownie. Wróciłem do Polski w sobotę, dzisiaj mamy czwartek, więc już parę dni minęło, ale no miałem tutaj też trochę spraw do załatwiania. W Polsce też nie byłem tak na bieżąco ze wszystkim, jeżeli chodzi o plany treningowe dla nowych osób, czy też plany żywieniowe, bądź ogólnie współpracę, więc tym się zająłem w pierwszej kolejności. Ale w skrócie opowiem Wam, jak to wyglądało, jak to teraz będzie wyglądało w ogóle u mnie, bo temat barku, no niestety jest bardziej, powiedzmy, jak to powiedzieć, <laughs> poważny niż przypuszczałem i za chwilę w zasadzie będę miał operację, ale o tym później. Na początku chciałem bardziej skupić się na zabiegu, który już miałem, czyli opisać przebieg zabiegu na ginekomastię, który miałem jakoś około 10 dni temu, od dnia, kiedy to nagrywam teraz. Robiłem go we Wrocławiu u doktora Pawła Tuchendlera, w zasadzie z polecenia, bo też kilka osób tam robiło, głównie mi polecał tutaj go Mariusz Żaba. Widziałem, że też Dawid Olszewski opisywał dokładnie przebieg zabiegu na swoim kanale i też właśnie robił u Pawła Tuchendlera, więc postanowiłem do niego się zgłosić, bo wiem, że robił to powiedzmy wielu kulturystom i przede wszystkim po tym zabiegu nie zostaje praktycznie żaden ślad. Chciałem, żeby to było zrobione dobrze, żeby gdzieś tam w przyszłości jakaś tam powiedzmy blizna nie była widoczna, żeby to miało wszystko ręce i nogi. No i faktycznie zabieg, tak jak wspomniałem, miałem 10 dni temu, wszystko przebiegło pomyślnie. Ja praktycznie nie mam do niczego się doczepić. Bólu szczerze praktycznie w ogóle nie odczuwałem, jedynie dzień później taki lekki dyskomfort. Chodziłem taki przygarbiony, wiecie, bo tutaj mi po prostu wszystko ciągnęło, ale to tylko praktycznie przez dzień. Ja już chyba po 2 dniach, może po 3, tutaj doktor od razu powiem, zalecił dwutygodniową przerwę od aktywności. Natomiast ja gdzieś tam po 2, 3 dniach już sobie poszedłem na trening nóg. Dzień później gdzieś tam zrobiłem lekko ręce, później znowu jakoś te nogi.
Obecnie jeszcze w dniu wczorajszym sobie zrobiłem plecy, ale też ściągania tylko powiedzmy poziome. Nic nie wykonywałem żadnych ściągań z góry, no bo wiecie, jednak w takim, czy ja jestem w stanie podnieść tą rękę, ale w takim pełnym rozciągnięciu przypuszczam, że te szwy mogłyby być narażone na jakieś tam, wiecie, naderwania, czy może mogłyby się porobić jakieś komplikacje. A wiecie, też nie po to robiłem ten zabieg, żeby gdzieś tam teraz, powiedzmy, spierdzielić tą robotę, którą wykonał lekarz i tylko po to, żeby szybciej wrócić do treningów. Chciałbym, wiecie, zmarnować jakby tą pracę, więc na pewno nie na tym to polega i nie chciałbym, żeby tak było. Także ja sobie, wiecie, robię to, co mogę. Nogi w pełni w zasadzie, łapy oczywiście też, no klatkę wiadomo, jeszcze chwilkę teoretycznie bym musiał zaczekać, ale no wiecie, dla mnie to aż takiego znaczenia nie ma z uwagi właśnie na tą operację, o której Wam powiem niedługo, jeżeli chodzi o operację barku. Ale jeżeli chodzi tutaj właśnie o sam zabieg usunięcia ginekomastii, no to ja myślę, że mogę w pełni polecić pana Pawła. Na wszystko mi odpowiadał, jest cały czas dostępny pod telefonem. Jeżeli mam do niego jakieś pytania, to zawsze służy pomocą. Tutaj jeszcze po zdjęciu szwów polecił mi dokładnie taką maść, która jest stosowana właśnie już gdzieś tam typowo pod kątem samych blizn, żeby te blizny nie były widoczne. Ja sobie ją tutaj zamówiłem na Amazonie, wiem, że w Polsce też jest dostępna, aczkolwiek zauważyłem, że w Polsce jest dużo droższa, bo w Polsce koszt takiej tubki 15-gramowej to było tam około 200 zł, a tutaj ja zapłaciłem chyba 15 funtów, czyli niecałą stówę, więc dużo, dużo taniej. Nie wiem szczerze, z czego wynika ta różnica. Ale w każdym razie, jeśli chodzi o sam zabieg, to trwał, myślę, około godzinki, byłem pod pełną narkozą. Później jeszcze gdzieś tam po wybudzeniu poleżałem z pół godzinki i odesłali mnie do domu. Żadna kontrola w zasadzie nie była konieczna. Wiecie, ja też nie wiedziałem, ile zostanę w Polsce, bo nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać wszystko. Ale nie jechałem ponownie do Wrocławia, nie było takiej potrzeby. Gdzieś tam po kilku dniach tylko pan Paweł poprosił mnie, żeby mu wysłał nagranie, jak to wygląda. Powiedział, że wszystko się fajnie goi. I teraz tylko w poniedziałek tutaj do przychodni sobie pójdę na zdjęcie szwów. No i w zasadzie tyle. Później będę sobie smarował tym. Nie będę Wam, wiecie, pokazywał, jak to wygląda, bo i tak mam plastry. Właśnie, cały czas chodzę w takich plastrach. Te plastry mnie tylko <laughs> denerwują, bo ciągle się odklejam, gdzieś tam rękę podniosę, to gdzieś te plastry zahaczają, więc tylko te plastry mnie irytują. No ale powiedział mi pan doktor właśnie, żeby w tych plastrach chodzić cały czas, żeby to, wiecie, było jakby w jakiś sposób chronione, żeby nie wydało się jakiekolwiek zakażenie. I powiedział, że nawet gdzieś do tygodnia po zdjęciu szwów w tych plastrach powinienem chodzić, więc tak będę robił.
Tu jeszcze przed chwilą, dosłownie przed chwilą, bo robię sobie śniadanie, przyszła mi paczka od Mateusza z Body Performance, także sobie od razu otworzę ją przy okazji, żeby już nie marnować czasu, opowiem Wam, co tam dostałem, co tam zamówiłem. Znaczy ja w zasadzie zamówiłem tylko dwa białka oraz peptydy, które będą mi niestety potrzebne w celu szybszej regeneracji, ale to o tym za chwilę, tak jak wspomniałem. Nie wiem, gdzie to się otwiera, chyba tutaj od góry. Więc zamówiłem białko, standardowo izolat. No mi tego izolatu sporo schodzi. Zdarza się, że nawet gdzieś tam do 4 kg na miesiąc, więc są takie dwa duże opakowania, więc tego nie jest mało. Ale oprócz tego, no nie wiem co, na pewno coś tu jeszcze mi podorzuca, bo już sama wielkość paczki o tym świadczy. A co to zaraz zerknę. Chociaż wiecie, ogólnie to tak. Ja teraz kaloryczność mam dość niską, suplementy też ograniczone, mocniejsza suplementacja też ograniczona, bo obecnie używam tylko testosteronu i primabolanu. Z uwagi właśnie na operację, która mnie czeka w niedalekiej przyszłości. O, tutaj jakieś... <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest, muszę się go zapytać, bo nie jest... Albo zeszła etykietka, albo w ogóle nie było. Bo jest, wiecie, sam pusty flakon. No ale w każdym razie tutaj mam na pewno peptydy, czyli BPC 157 oraz TB500, które przyspieszy gojenie się ran. Tak, tutaj mam TB500. Generalnie po ginekomastii również mógłbym z tego korzystać, ale nie widziałem potrzeby. Właśnie z uwagi na to, że ten zabieg nie był jakiś mega inwazyjny, mi się wszystko fajnie szybko goiło, więc nie widziałem sensu tak naprawdę, żeby z tego korzystać. Natomiast no już po tym kolejnym, który mnie czeka, będzie to uważam nieuniknione. A jeśli nawet by było, no to i tak chcę to zrobić. Jeżeli nawet niekonieczne by to było, to i tak chcę skorzystać z takiej możliwości, żeby gdzieś tam w miarę to wszystko się fajnie pogoiło. Także tam mam to BPC 157, no i tutaj dwa izolaciki. Ja tutaj, tak jak Wam wspominałem już wcześniej nieraz, Seven Nutrition. Bardzo dobrze się rozpuszcza, smakuje również dobrze. Wiecie, ja nie jestem jakiś mega wybredny, jeżeli chodzi o smaki białek, ale tutaj głównie chodzi mi o rozpuszczalność i przede wszystkim o fakt, że bardzo dobrze toleruję i trawię ten izolat, więc i jedno i drugie opakowanie na pewno sobie <laughs> zużyję w niedługiej przyszłości. No i co tu jeszcze mam? Jakieś podstawy mi Mateusz dorzucił. Cynk, Glutation też fajnie wspomoże tutaj omega-3, magnez i cissus. O, i cissus też bardzo fajnie tutaj wspomoże procesy regeneracyjne, bo wiem, że dobrze wpływa ogólnie na sam układ kostny. Tutaj magnez ostrowitu, jeszcze muszę się zapytać, co tutaj jest, bo szczerze nie mam pojęcia. No i to wszystko, więc tutaj zawsze jakieś gratisiki wpadły. Ja tutaj Was zachęcam, jeżeli jesteście z UK właśnie, żeby sobie zamawiać od Mateusza, możecie pisać, że jesteście ode mnie, na pewno też Wam coś dodatkowo dorzuci, czy nawet jakieś sample, cokolwiek. Wysyłka zawsze, praktycznie zawsze jest na następny dzień. Nieważne, czy zamawiacie, kurczę, jedno opakowanie magnezu, czy bierzecie paczkę tam za 300 funtów powiedzmy, on i tak wszystko wysyła praktycznie następnego dnia, bez żadnych wyjątków, pracuje codziennie. Więc takie coś się też ceni. Dobra, idę jeść śniadanie, bo w ogóle jest już późno, jeszcze nie jadłem. Zjem sobie to śniadanie, pójdę popracować trochę i opowiem Wam przy okazji o temacie barku, no bo lekko mnie to zaskoczyło. No ale cóż, trzeba to zrobić, nie ma innego wyjścia, ale to w kolejnej części materiału.
Dobra, jeszcze przejdziemy sobie do omówienia, tak jak wspominałem wcześniej, odnośnie tego, czego dowiedziałem się w Polsce na temat swojego barku. Więc ja ogólnie pojechałem, żeby zrobić sobie rezonans, bo tutaj bym chyba czekał w nieskończoność, a prywatnie przypuszczam, że też cena byłaby dużo wyższa, a że i tak jechałem robić zabieg usunięcia ginekomastii, to przy okazji stwierdziłem, że ogarnę sobie, co tam się dzieje z tym barkiem, bo tak jak Wam wspominałem wcześniej, nieraz już byłem u fizjoterapeutów, wszyscy mi cały czas w pierwszej kolejności mówili, że pewnie są to pospinane mięśnie, że wystarczy jakieś igłowanie, wystarczy jakaś może fala uderzeniowa, czy jakaś manualna praca nad tym i będzie lepiej, no ale lepiej jakby nie było. Najeździłem się naprawdę do wielu fizjoterapeutów na przestrzeni ostatniego pół roku i może tam ten zakres ruchu był minimalnie lepszy, może się to delikatnie poprawiało, ale jakiejś większej mega poprawy nie zauważyłem. No więc pojechałem na ten rezonans, robiłem go oczywiście prywatnie, no wiadomo, nie jestem nawet ubezpieczony w Polsce. Więc zrobiłem ten rezonans i tego samego dnia od razu miałem wizytę z ortopedą. No i ortopeda po zapoznaniu się jakby z wynikami stwierdził, że są tam zwyrodnienia stawu, porobiły się jakieś zwapnienia, prawdopodobnie przez jakieś poprzednie kontuzje czy urazy. Ja generalnie nie pamiętam, żebym tam miał jakiś większy uraz, ale mogło być to jakby konsekwencją ciągłych przeciążeń i tak dalej, i tak dalej. I te zwapnienia, które właśnie tam są do tej pory, które tam się pojawiły, powodują to, że właśnie ten zakres ruchu jest ograniczony, ponieważ zwapnienia jakby wypełniły w pewnym stopniu tą przestrzeń kości, która była uszkodzona, natomiast zaczęły też narastać już na kości ramiennej. I przez to, że ona cały czas, że to zwapnienie cały czas się pogłębia, cały czas się nawarstwia i powiększa, to właśnie powoduje ograniczony zakres ruchomości. To jest informacja od pierwszego ortopedy. Powiedział mi, że tutaj jest niezbędny zabieg, że w żaden inny sposób nie będę w stanie się tego pozbyć i że to jest jedyna opcja, jedyna możliwość, w jaki sposób możemy temu zapobiec, no to właśnie artroskopia barku, wyczyszczenie jakby całej tej kości i pozbycie się tych osteofitów, bo on dokładnie nazwał to osteofitami. No i ja jeszcze tutaj stwierdziłem, że zasięgnę opinii drugiego ortopedy. Pojechałem tam kilka dni później jeszcze do kolejnego, którego akurat mi polecił jako jedyny właśnie fizjoterapeuta tutaj z Wielkiej Brytanii, który jako jedyny powiedział, że powinienem w ogóle zrobić rezonans. Więc on później też polecił mi tego lekarza właśnie. Nie będę na razie mówił, o kim mowa, powiem może po zabiegu, jak wszystko będzie ok, po operacji. No i później udałem się właśnie do tego drugiego ortopedy, który faktycznie potwierdził to samo, co mówił ten pierwszy na temat zwyrodnień. Natomiast tutaj on jeszcze wspomniał, że problemem w ograniczeniu ruchomości nie są wyłącznie te zwyrodnienia, które tam się pojawiły, a problemem jest sam biceps, który w momencie przyczepu tutaj do kości ramiennej, gdzieś tam w tym miejscu, nie wiem dokładnie gdzie, ale powiedzmy, że gdzieś tutaj, jest uszkodzony, ponadrywane są włókna i że właśnie ten biceps tutaj powoduje to, że ja nie jestem w stanie odwieść ręki w tył. No i co on tutaj zalecił? Oczywiście pozbycie się tych osteofitów, o których wspominał poprzedni ortopeda, tak, ale powiedział, że to nie rozwiąże problemu. Powiedział, że tutaj trzeba jakby wyciąć fragment bicepsu, który jest uszkodzony, natomiast żeby ten biceps jakby nie poleciał w dół, żeby wizualnie on wyglądał dalej tak, jak wygląda, potrzebne są kotwy i na te kotwy trzeba przytwierdzić na nowo biceps do tutaj kości. No brzmi to dość poważnie. Ja też jak to usłyszałem, no to nie byłem zachwycony, Wam powiem, <laughs> no ale nie mogłem być. Ale tutaj akurat powiedział, że w głównej mierze gdzieś tam po operacji muszę uważać na ten biceps, gdzieś tam przez pierwsze powiedzmy 4-6 tygodni, zanim te tkanki miękkie się zagoją, zanim te ścięgna jakby obrosną i zanim te kotwy przytwierdzą się powiedzmy tak na stałe, bo dopóki to będzie świeże, jest łatwa możliwość wyrwania tych kotwic, kotw i wtedy ta operacja jakby można powiedzieć pójdzie na marne, więc ja tutaj w pierwszej kolejności muszę przede wszystkim uważać na ten biceps. Później już powiedział, że gdzieś tam po 6 tygodniach można wracać do treningów siłowych. Dalej oczywiście nie na 100%, ale gdzieś tam w miarę z upływem czasu te treningi mogą być coraz cięższe. No i plusem jest to, co tutaj usłyszałem, bo ten pierwszy ortopeda powiedział mi, że czeka mnie pół roku przerwy, natomiast ten tutaj powiedział o 6 tygodniach, po których już będę mógł wracać gdzieś tam do trenowania. Oczywiście ja sobie treningi dołu będę robił na pewno dużo wcześniej. Przypuszczam, że też tą prawą rękę, która jest zdrowa, też będę wykonywał jakieś ćwiczenie unilateralnie, czyli jednorącz, dużo, dużo wcześniej. Też czytałem publikacje badań, które sugerują, że w momencie, gdy angażujemy, w momencie, gdy powiedzmy jesteśmy po jakimś zabiegu, po jakiejś operacji, jedna strona jest wyłączona z wysiłku, ale angażujemy tą drugą zdrową, to tym samym pobudzamy włókna mięśniowe również po tej chorej stronie, zapobiegamy atrofii mięśniowej, a też jednocześnie przyspieszamy regenerację, więc ja jak najbardziej na pewno nie omieszkam z tego skorzystać, będę sobie trenował powiedzmy swoją prawą stronę. Oczywiście też z zapasem, ale wiecie, też dla samej głowy, żeby też nie siedzieć te 6-8 tygodni w domu, tylko móc zacząć trenować wcześniej. Nogi myślę, że no też będę w pewnym stopniu ograniczony, bo nie będę mógł choćby zakładać obciążenia na jakiś powiedzmy leg press, bo nie będę mógł, przypuszczam, nosić, znaczy na pewno nie będę mógł nosić rąk z 20-kilogramowym powiedzmy talerzem, ale to, co będę w stanie wykonywać, na pewno będę robił. Nie zamierzam robić jakiejkolwiek przerwy, dieta też będzie trzymana, cardio sobie będę robił codziennie. I tutaj jeszcze właśnie w kontekście tego, co poruszyłem wcześniej, wysłałem właśnie ostatnio Wojtkowi raport. Zmniejszyliśmy jeszcze jedzenie, tego jedzenia jest już naprawdę mało, ale że ta aktywność też nie jest jakaś duża, to na tą chwilę uważam, że jest to wystarczające, też nie odczuwam jakiegoś głodu. Na kaloryczność, jak sobie wyliczyłem, to tam mam, bo wiecie, ja nie bazuję na kaloryczności, tylko na makro, ale kaloryczność jest gdzieś w okolicach 2500 w dni treningowe, 3300 w dni treningowe, cardio codziennie, 7 razy w tygodniu, 30 minut na tą chwilę. Na po zabiegu zobaczymy. No i środki też ograniczyliśmy, wyłącznie testosteron, primobolan też w jakichś dużych dawkach, no ale z drugiej strony po co mi więcej w okresie, w którym na pewno nie ma możliwości progresji. Jest to takie bardziej utrzymanie. Generalnie celem naszym będzie zrobienie jak najlepszej formy podczas, powiedzmy, tego okresu rekonwalescencji, utrzymanie cały czas jak najniższego poziomu tkanki tłuszczowej, po to, żeby właśnie w momencie, gdy ja już będę w stanie działać na, powiedzmy, 100% swoich możliwości, żeby od razu sobie rozpocząć okres budowy masy mięśniowej. Żeby też nie było tak, że potem po zabiegu ja się, wiecie, rozleniwię, będę jadł co popadnie, powiedzmy ta forma będzie gdzieś tam mocno w lesie. No i wtedy w takiej sytuacji, w momencie, gdybym już mógł fizycznie wracać do treningów, trzeba by najpierw zrobić redukcję i dopiero byśmy mogli podejść do etapu budowy. Ale żeby tego uniknąć, ja tutaj nie zamierzam w ogóle robić jakiejkolwiek przerwy od diety, to już w ogóle, od cardio również, od treningów, no to wiadomo, na ile będę w stanie, tyle będę robił. Ale to pozwoli mi jakby zachować też taką pustą głowę, bo ja lubię mieć swoją rutynę, lubię być właśnie w takim, nawet jeżeli ta rutyna będzie wymagać ode mnie tego, no, że nie będę w stanie wykonywać tych treningów na 100%, ale jednak będę miał, wiecie, te swoje posiłki, będę robił cardio na czczo, Będę trzymał się jakichś założeń, to na pewno pozwoli mi gdzieś tam też podejść do tego tak psychicznie lepiej. I myślę, że to na pewno będzie dla mnie najlepszą opcją. No i też tutaj pokazywałem Wam paczkę wcześniej, która mi przyszła, mam tam TB500, BPC 157. Myślę, że w jakichś solidnych dawkach będę sobie, jeszcze dokładnie nie wiem w jakich, muszę pomyśleć, no ale myślę, że BPC 157 to na pewno w ilości minimum przez przynajmniej kilka tygodni 1 mg dziennie. TB500 zobaczę jeszcze, bo albo będę też dawkowo codziennie, albo powiedzmy gdzieś tam dwa razy w tygodniu w ilości 2-3 mg dwa razy w tygodniu, więc gdzieś tam około 5 mg tygodniowo myślę, może mniej, zobaczę jeszcze. No i z czasem jakby czym dalej od dnia operacji, tym te dawki gdzieś tam będą mniejsze. Plus oczywiście fizjoterapeuta. Już tutaj rozmawiałem tak z taką dziewczyną, która też trenuje na tej samej siłowni co ja, jest fizjoterapeutką, dodatkowo też pracuje dla jakby służby zdrowia. Powiedziała, że tu mi będzie w stanie z tym pomóc, no bo wiecie, ja mógłbym teraz jeździć do tego, powiedzmy, gościa, który mi zalecił w ogóle wykonanie tego rezonansu. Najchętniej bym tak zrobił, tyle że po pierwsze on mieszka blisko Londynu, ode mnie jest to praktycznie ponad 3 godziny w jedną stronę, to jest pierwsza sprawa, więc czasowo 8 godzin gdzieś tam łącznie by mnie to zajęło, plus paliwo na dojazd, plus wizyta, no wszystko rodzi jakieś koszta, a przypuszczam, że gdzieś te wizyty no, na początku, nie wiem, raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, no to byłoby już to trochę problematyczne, ale druga najważniejsza sprawa jest taka, że mając tą rękę gdzieś tam usztywnioną na temblaku, gdzie jeszcze w tym przypadku kierownica jest po prawej stronie w autach, jeździ się po lewej, no i gałkę od biegów macie w lewej, a ja nie mam automatu, tylko mam manualną skrzynię, więc nie wyobrażam sobie w ogóle zmieniać biegów i jechać tak daleko z usztywnioną ręką na temblaku, a z kolei bez tego temblaka, no przypuszczam, że na początku nie bardzo będę mógł pracować z tą ręką. Także musiałem coś sobie poszukać lokalnie, mam nadzieję, że to się sprawdzi, ale myślę, że to nie jest żadna jakaś wielka filozofia. No ja sam po prostu muszę jak najwięcej działać z tą ręką, nie doprowadzać gdzieś tam do przeciążeń, ale też nie doprowadzać do tego, żeby ta ręka, wiecie, się zastała, bo później będzie dużo, dużo ciężej wrócić do takiego właśnie pełnego zakresu. Czy ten biceps, jeżeli będzie cały czas w takim, powiedzmy, lekkim ugięciu, no to też będzie problem z wyprostem tej ręki, więc ja to wszystko muszę brać pod uwagę i pracować nad tym. Ale to jeszcze dokładnie mi na pewno ortopeda wszystko opisze, bo też mam z nim w miarę dobry kontakt. Mam do niego numer telefonu, więc mogę się w razie jakichś tam ewentualnych pytań kontaktować. Także generalnie termin zabiegu mam na kolejną środę. Materiał pewnie wrzucę w weekend. Środę, czyli 5 czerwca. Tak, a dzisiaj mamy czwartek 30, no więc ja już zarówno tydzień będę po zabiegu. We wtorek wieczorkiem sobie lecę do Polski, w sobotę wracam. No i będę działał. Będę na pewno nagrywał, pokazywał Wam, bo też chcę pokazać, że taka, powiedzmy, że taki zabieg, operacja nawet nie jest równoznaczna z tym, że trzeba, wiecie, zaprzepaścić to, co do tej pory zbudowaliśmy, czy też trzeba jakkolwiek odpuszczać. Moim zdaniem wręcz przeciwnie, fajnie jest w tym czasie zachować tą rutynę i działać na ile jesteśmy w stanie. Także tyle ode mnie na tą chwilę. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, jak jesteście zainteresowani, to może coś więcej na ten temat powiedzieć już gdzieś po zabiegu. Opisać szczegółowo, jak będzie wyglądał plan treningowy później, jak podchodzę do tematu diety, cardio i tak dalej, całej reszty, czy też nawet do fizjoterapii. Więc dajcie znać, czy jest w ogóle ktoś chętny, żeby o tym słyszeć, bo wydaje mi się, że to jest coś przynajmniej dla osób, które gdzieś tam właśnie też są po jakichś urazach lub mają coś do zoperowania, odwlekają to w czasie, coś, co może warto byłoby posłuchać. Ale wiecie, ja też na ten moment nie jestem w stanie się wiele wypowiedzieć, no bo jestem jeszcze przed tą operacją, więc więcej na pewno powiem dopiero po. Także z tym Was zostawię na tą chwilę. Piszcie komentarze i czekajcie na kolejne materiały.